Cześć, cześć, się macie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a w dzisiejszym filmie e, będę, musimy wykonać pewną misję, e, musimy pojechać na e, Psie Pole, więc no musimy, mamy dosyć długą drogę, musimy tam pojechać, bo musimy coś ogarnąć, bo dostałem pewną misję, bardzo ważną misję i pierwszą wskazówkę do tej misji odnajdę na Psim Polu, na przystanku na Psim Polu, więc y, zapraszam was do oglądania. A jakim cudem, skąd wiem, że mam taką misję? A to dlatego, że ktoś mi wysłał no pocztą jakąś wiadomość. Nie wiem czemu, po co pod pocztą, jeszcze pod mój adres, skąd on w ogóle wziął mój adres, więc teraz jestem zmuszony do tego, żeby wykonać tą misję, bo obawiam się konsekwencji niezrobienia tej misji, więc jedziemy za chwilę. Czekam, czekam na ten ułomny autobus. Jedziemy już w kierunku. Jestem ciekawy bardzo, co mnie spotka.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama.
Hoje vou pro Mandela, de beck na mão. Cheguei na viela, ela fez um babão.
Que puta safada.
Dobra, więc jestem już na miejscu, ale oprócz puszki piwa tutaj co leży, znalazłem jakąś karteczkę i zaraz sobie ją przeczytamy, bo jest ciekawa. Dobra, a więc otwieramy tą karteczkę, bo jestem jej bardzo ciekawy, co jest tu napisane. Witaj, Bartłomiej, żeby znaleźć mapę do twojego celu, musisz pójść na rynek. Powodzenia. I jakaś dziwna tutaj jest buźka na tej wskazówce. To mnie zaczyna powoli niepokoić, ponieważ widać, że zaadresował to ktoś dziwny bardzo i no, będziemy czas iść na ten rynek, to ogarnąć, bo myślę, że no musimy to zrobić. No. W ogóle tutaj jestem sobie i tu jest naprawdę bardzo ładnie, klimatycznie. Tutaj fajny kościółek. No, ładnie tutaj, przyjaźnie. Co, zobaczymy, czy przez tą misję będzie tak samo przyjaźnie, czy może będzie źle. Ja obstawiam, że może być trochę dziwnie. Już tamta buźka na liście mnie bardzo w pewnym sensie zaciekawiła. Więc jesteśmy już tutaj na rynku w centrum. Tak, ee, to mój ryjec, jestem tutaj właśnie. Jest tu bardzo ładnie, klimatycznie, ciekawie. Więc przejdę tutaj i zobaczę tutaj wszystko, co trzeba. Dobra, poszukajmy wreszcie tej karteczki yy, z mapą oczywiście, bo muszę ją znaleźć. I myślę, że to może być gdzieś w ławeczkach. Więc zobaczę, czy tu gdzieś tu raczej nie jest schowane. I rzeczywiście nie jest tu schowane tutaj, ale poszukam tego tutaj, żeby odnaleźć to, co szukam. I na razie nic nie znalazłem, ale będę szukać. Tutaj też ty, nic tu nie ma. Nie mogę znaleźć. A może gdyby podejść tak tutaj. Dobra, zobaczę tutaj jeszcze, co tu znajdę. Muszę, muszę to znaleźć, bo jest to ważne dla mnie. I no. O, tu jest jakaś karteczka biała. Pewnie w środku jest mapa. Zaraz ją przeczytam. Odczytam wszystko, co na niej zapisane. Dobra, więc jestem już tutaj. E, i otwieram moją mapę. E, co tutaj jest? Dobra.
Dobra, więc to musi wyglądać tak, że muszę przejść tak. A, czyli ja muszę iść na, na peron, na dworzec. Więc czas iść na dworzec, żeby znaleźć ten klucz. Więc lecimy. Jeju, tutaj się ciężko dobrze zorientować, bo jestem tu bardzo rzadko tu bywam. Ostatnio tu byłem chyba z osiem lat temu, dziewięć lat temu, więc to było dawno, kiedy tu ostatnio byłem. No, ale mnie nawigacja nakierowała, ale dosłownie przez moment nie umiałem się dosłownie zorientować, gdzie ja w ogóle jestem. Ale dobra, idziemy. Kurde, trochę zimno się już robi. Jeju. Ciekawe, czy to coś zwiastuje. Mam nadzieję, że nie. Jest już osiemnasta trzydzieści. Już się robi powoli i niedługo zrobi się ciemno. Robi się coraz chłodniej, a ja muszę wykonać zadanie i no. Więc wreszcie nakierowały mnie na ten, na dworzec tamte oto, tamte oto linie trakcyjne, co tam widzę, więc muszę tam iść w ich kierunku i się tam na pewno dostanę wreszcie. No trochę jest ciekawie i dziwnie i w ogóle. Ale dobra, idziemy tam już. Nie pierdolmy tyle, bo, bo tak. Czy moje oczy mnie nie zwiodły i tam jest dworzec? Tak, jest to dworzec. We własnej osobie. Chyba że mam halucynacje. Chociaż nie wiem, czy mam, czy nie mam. Ale raczej nie mam. Dobra, wchodzimy do przejścia podziemnego, bo jak widzicie, to tam nie za bardzo widać pasów, a nawet jak gdzieś są, to nie zachęcają, więc idziemy sobie przejściem podziemnym. Klimatycznie, powiem, że tak, że klimatycznie tu jest. Dobra, więc jestem już na, właśnie na tym, na, wychodzę już z podziemnego. To jest jakiś przystanek, gdzie jeżdżą jakieś totalnie no-name'owe autobusy i które jeżdżą pewnie donikąd. Nie no, do Galerii Dominikańskiej, ale no. Różne strony one jeżdżą. Więc no. Wchodzimy zaraz, idziemy tam na ten dworzec Wrocław Psie Pole.
Ale powiem już tak szczerze, zielono tutaj, dużo tutaj tej natury. Może zabudowanie nie jest tutaj w ten bloki, nie są jakieś ładne zabudowanie, ale bardzo fajnie tutaj, bo tak zielono. W ogóle to teraz, w ogóle to teraz jest taka głupia temperatura, bo jak, za, jak założę bluzę, to jest strasznie gorąco, a jak zdejmę bluzę, to jest strasznie zimno, więc no. Dobra, stwierdzę, że wolę być, żeby było bardziej zimno, więc no. I musimy odszukać tej, y, tego klucza, bo, bo muszę go znaleźć. Pójdę w tamtą stronę zobaczyć, czy tam jest klucz. Fajne Polregio. Idziemy, do, idziemy dalej po tą, po tą waloną wskazówkę i ten walony klucz. Dobra widzowie, więc znalazłem klucz. Klucz znaleźliśmy, więc no, bierzemy go i no, będzie nasz. Musimy go mieć. Ogólnie oprócz klucza mam tu taką karteczkę i sprawdzę, czy coś w niej jeszcze jest. Bo możliwe, że coś jeszcze jest. O, tu jest coś napisane. Skrzynia do otwarcia znajduje się na wskazówce, która zostanie wysłana pocztą na twój adres. Więc no, więc muszę wracać teraz do domu, żeby, no, żeby tą pocztę otworzyć i zobaczyć, czy już się ta y, kartka, ta wskazówka pojawiła tam, czy co. Powiem tak, że pojechałem do domu, no i nie było tej kartki, nie było nic w mojej skrzynce, więc no, raczej może następnego, w następnym odcinku spróbuję otworzyć tą kart, skrzynkę. Mam nadzieję, że wtedy będzie ta kartka, bo że no muszę ją mieć, żeby no, żeby zrobić to zadania wszystkie.
Wchodzę w dzień, który nie zna porządku. Myśli jak iskry płoną w bezładnym wątku. Miasto krzyczy, a ja w nim jak cień. Szukam sensu, ale znowu gubię dzień. To jest chaos, tańczą ognie w mojej głowie. Każda myśl jak burza.